Jacyś ludzie zapierdalają. Siemanko. Jesteśmy przed wyjściem na imprezę na ulicy 6 sierpnia do pubu Kribi, czy tam Kirby, nie pamiętam, jak się ten pub nazywa. W każdym razie udajemy się na imprezę i w planie mamy zrobienie relacji z tej imprezy, nie? No. Będzie freestyle'owo na pewno, za chwilę zjawią się chłopaki, będzie kurwa naprawdę dobrze, nie? No. Darmowa reklama zawsze się przyda. To działa w obie strony. Ej, siemanko, stoimy właśnie przed pubem Kribi. Ten pub się nazywa, nie wiem, co on jest z tym Kirbim wzięło. Bardzo dużo ludzi przyszło i w ogóle jest fajnie. Peace. Nie mam za bardzo czasu. Nie. Wszyscy walą reprezenty, kurwa, każdy z miejscówki swojej. Peace and love. Peace and love. Tak wygląda system od środka.
Na temat pod koniec czerwca. 45 sekund. LDZ robi hałas!
Ej, LDZ, LDZ!
Pod koniec czerwca!
Dobra, ej. Pod koniec czerwca mam taką banię, przyszedłem tu łaka rozjebać. Co jest kurwa łapy LDZ? Dzisiaj się tu nie bać, ja lecę na scenie, jaki był temat. Koniec czerwca to urodziny mojej siostry, więc jest prosty mordo. Nie chcę cisnąć cię, napierdolimy się ciężko, ale po bitwie. Powiedz mi, czy...
I tak to właśnie jest, że najlepsze imprezy są z pozycji baru. Tu jest zawsze najlepsza impreza. Bar to jest pierwsze miejsce, gdzie się udaje zawsze po przyjściu na imprezę. Peace.
Yo, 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 yo. Ej, ej.